Kowalski, znowu nie masz zadania domowego? Dlaczego znowu nie masz zadania domowego? Gadaj!
Yo, no w sumie wiesz, za dużo zadajecie, to po pierwsze. Po drugie jest w regulaminie i w prawach ucznia napisane coś takiego, że ogólnie nie możecie nam za dużo zadawać, żebyśmy mieli w ogóle wolny czas i żebyśmy mieli życie. To nie jest tak, że jak ja przychodzę do domu, po godzinie oczywiście jazdy autobusem, no bo mieszkam na końcu miasta, to pierwsze co mam ochotę, to usiąść do lekcji. Nie, nie, nie. Ja chcę sobie zjeść obiad w spokoju, troszeczkę odpocząć i wiesz co? Wiesz co, nauczycielu?
No co takiego?
Już jest 20. A na następny dzień mam sprawdzian z historii i z matematyki, a ja mam jeszcze rozwiązywać zadania z rozmnażania się pantofelków? Nie.
O Boże, dziewczyno, dlaczego ty masz pomalowane w ogóle paznokcie i oczy? Masz teraz iść do łazienki w tym momencie właśnie i masz to zmyć. No hello, co tutaj próbujesz chłopaków uwieść z klasy nam? Patrzcie, jaka Madonna się znalazła.
Nie żeby coś, pani nauczycielko, ale patrzyła pani ostatnio w lustro? Hmm? Półmetrowe odrosty, do tego paznokcie, z których już lakier schodzi, podkład niepasujący do w ogóle karnacji cery i usta pomalowane na czerwono. Ja wyglądam jak klaun, czy ty?
Nowak, gdzie masz zeszyt? To jest pała.
No, wie pani, ja profesorem teoretycznie rzecz biorąc nie jestem, ale skoro nie mam zeszytu, no to najprawdopodobniej go zapomniałem, a jeżeli go zapomniałem, to najprawdopodobniej jest w domu. Reasumując, nie żeby coś, tak w ogóle, nie? Ale przecież oceny mogą być wystawiane na podstawie wiedzy ucznia, a nie raczej tego, czy ma zeszyt, czy nie. Więc biorąc pod uwagę fakt, że ja wiem, gdzie jest mój zeszyt, a ty nie, to ja dostaję piątkę, a ty pałę! <laughs> Bang!
Drodzy uczniowie, posłuchajcie proszę teraz przykładu największego głąba w tej klasie. Mickiewicz był bla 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 bla.
No okej, ja może nie ogarniam do końca tematu, może nie wiem co Mickiewicz bla bla bla, ale w tym przypadku akurat idiotyzmem wykazujesz się ty, nauczycielu, próbując szukać atencji u dzieci. No i co, myślisz, że jesteś śmieszna? Myślisz, że łamanie kurczę co najmniej trzech bardzo ważnych dokumentów teraz nagle uczyni ciebie fajną i cool wśród ludzi? Tym bardziej ludzi. U kogo ty szukasz atencji, co? U dzieciaków z klasy? U swoich uczniów? Po pierwsze, ogarnij się, po drugie, ogarnij swoje życie, a po trzecie, może weź w końcu znajdź normalnych znajomych, a nie kurcze dzieciaki. A przepraszam, normalni znajomi w twoim wieku raczej nie mogą znieść kogoś, kto próbuje udowodnić swoje wyższości i racje poniżając innych. A to przepraszam. Do widzenia. Przepraszam panią, czy może pani powtórzyć, no bo nie rozumiem totalnie tego zagadnienia.
Trzeba było słuchać!
Słuchać słuchałem, nawet notowałem, w skupieniu siedziałem i wszystko ogarniałem. Dlatego musisz mi te słowa wybaczyć, ale do cholery jasnej zacznij dobrze tłumaczyć.
Bang!
Kubuś, to jest już 11. jedynka w twoim dzienniku. Zacznij się w końcu uczyć, bo zostaniesz nikim i będziesz kopać rowy i skończysz marnie.
No okej, będę kopać rowy. Tylko może mi pani jeszcze taką jedną rzecz, tylko taką małą, taką ty ci powiedzieć. Kto zarabia więcej, nauczyciel czy kopacz rowów? I nie chciałbym tutaj wyjść na jakąś osobę chamską, albo w sumie chciałbym. Więc kto tu jest nikim?
Eee?
Czy ty myślisz, Kowalski, że ja chcę się z tobą użerać za te pieniądze? Za te pieniądze to nie wiem. Ale jeżeli pani chce, to zawsze można zmienić robotę, jeżeli ma pani większe możliwości, kompetencje i przede wszystkim no chęci znalezienia A, tak patrzę w oczy, dobra, to nie było tematu jednak.
Yo, misiaczki, wielkie, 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 wielkie dzięki za wciskanie tych przycisków sub, za wyświetlenia i za to, że jesteście najlepszym community na świecie, a teraz dalej z piosenką lecimy. Wolisz zachód czy wschód? W sumie wyjechane, tam i siam skaczą gumi się kochane. Jak radzić sobie z hejtem, gdy jestem bardzo mały? Chciałbym mieć ten problem, stary. Niski wzrost jest mega, wciśniesz się Ferrari, każdy motor twój, nie haczysz kolanami, wyznacz sobie cel i podążaj do niego.